Witajcie kochani, zapraszamy na kolejne warsztaty kwantoterapii, tym razem do Krakowa, do pięknego miejsca. Kraków, dawna nasza stolica, oby wróciła, będzie, będzie lepiej. szesnastego siedemnastego października, czyli za dwa tygodnie, sobota, niedziela, godzina jedenasta dziewiętnasta, dwa dni pełnej pracy. Nauka pracy z energią, kierowania nią, opanowywania, nietracenia energii. Będziemy wysyłać energię na odległość, będziemy uczyć się diagnozować. Do diagnozy bardzo fajnie służą najlepsze wahadełka Jana Baja. Będzie można od nas odkupić, też będziemy mieli. Będzie, będzie sprawdzanie, co u kogo pracuje, gdzie jest blokada. Będziemy odczytywać zdjęć, będziemy, będziemy na odległość pracowali, będzie praca w parach, wymiana pomiędzy, później w drugą stronę będą zmiany. Będziemy się uczyć pracy dla zdrowia, bezpieczeństwa, finansów, związków, relacji, rozpoznawać, co się w dzieciach dzieje, jak sobie dawać z rodzicami, jak sobie dawać radę z sobą. No, będzie, będzie dużo tego. Jak zwykle grupa ciekawa, nowa, każda grupa jest inna, w każdej grupie inne rzeczy się tworzą. Będzie jeszcze coś nowego, czyli według procesu psychologia zorientowana na proces według Mindela. Będę Was uczył pracy z, ze snami, szczególnie pracy z procesem pierwotnym i wtórnym. Jest tam mnóstwo informacji o nas, o tym, co robimy, dlaczego, co się tam dzieje. Można później również odkrywać innych, wy również będziecie później pracować z innymi, żeby odblokować ich, żeby, żeby ruszyli, żeby się dowiedzieć, jaka jest informacja. To te dwa dni będzie, będzie bardzo dużo tego. Będzie nauka jasnowidzenia również. A w piątek piętnastego października nauka stawiania baniek szklanych. Tutaj podpala, no, <laughs> mówię, podpalamy. Jeżeli, jeżeli jest to oczywiście spirytusem, to się inaczej pali. Zapalamy watkę, robimy próżnię. Yy, sorki, bez spirytusu nie będzie ognia. Musi być spirytus, wódka nic nie daje, spirytus się pali. Spirytus poza tym nie śmierdzi zamiast denaturatu. Te duże bańki to służą rozluźnieniu, odblokowaniu. Małe, te dawne, stare stawia się przy zapaleniu płuc, oskrzeli, przy, przy przeziębieniach.
Wszystkie bańki służą temu, by wyciągnąć białe i czerwone krwinki poza układ naczyniowy krwionośny i wtedy one są traktowane jako ciała obce. Służy też rozluźnieniu oczywiście, bo ta bańka leży na plecach dwadzieścia trzydzieści minut, tu dzieci mniej, to trzeba wiedzieć, jest dużo, dużo takich informacji. I wtedy układ odpornościowy, szczególnie teraz jest to ważne przed jesienią, zimą taką, taką mroźną, by go wzmocnić. Będzie też y, nauka świecowania, konchowania uszu, y, kłopoty z oddychaniem, z zatokami, z, ze spaniem, niedotlenienie, y, później szumy w uszach, y, zawroty równowagi. To bardzo fajnie oczyszcza, wkładamy to do uszu, zapalamy, y, jest, y, jest duża poprawa, bywa, że to trzeba robić nawet dziesięciokrotnie. Będzie, będzie zupełnie inne życie później. Poprawi się oddychanie, więc będziemy dotlenieni, doenergetyzowani. Bańki też jeszcze, właśnie, bańki też służą usunięciu celulitu. Robi się to dosyć mocno, jeżeli ktoś jest na to, do tego skłonny, to, to można również bańkami poprawić, albo nawet całkiem usunąć celulit, poprawić, poprawić stan skóry, ale można też właśnie poprzez wizualizację, tego, tego będę też uczył, stanu medytacji, wchodzenia coraz głębiej, nawet, nawet do stanu teta, nie tylko alfa, by kreować w sobie i w innych, by leczyć lub usuwać różne blokady energetyczne. Do tego jest przede wszystkim ważny głęboki stan medytacyjny. Powinniśmy żyć w takim stanie tego bycia tu i teraz ciągle. Jest to trudne w, w tym życiu, ale osiągalne. Będą też informacje numerologiczne. Jeśli chcecie je poczytać, to zapraszam na stronę Kwantoterapii. Tam jest, jest dużo o tym, jak, jak ważne są nasze nazwiska, imiona, daty urodzenia, również w rodzinie, jak rozpoznać to, dlaczego mieszkamy na takiej ulicy i pod takim numerem, dlaczego na przykład w Krakowie, w Sopocie lub w Warszawie. Jest to wiele informacji, jak dzieci pokierować i gdzie, do jakiej szkoły, jak im pomóc. No, kurs numerologii też y, y, już robiłem w Krakowie. Y, możemy zrobić, jeżeli, jeżeli zbierze się grupa, a jeśli nie, no to, to jeśli ktoś chce, to, to mnóstwo informacji z numerologii też mogę przekazać. To chyba tyle. Zapraszam po więcej informacji na stronę, na Facebooka. Pozdrawiamy serdecznie. Do usłyszenia, do zobaczenia. Piszcie, pytajcie, dzwońcie.
Pozdrawiamy ciepło z Sopotu. Dzisiaj piękny dzień, jutro, pojutrze też będą piękne dni, aby taka była jesień. Wszystkiego dobrego.